W galerii w ramach piętra Ostrzeszowskiego Centrum Kultury podziwiać można aktualnie wystawę zatytułowaną Życzę Ci Nieba, na której zebrano zdjęcia autorstwa Bartłomieja Szmaja. Artysta fotograf towarzyszył z aparatem swojej mamie, znanej i cenionej w Ostrzeszowie lekarce, na ostatnim etapie jej życiowej drogi. Dzięki temu powstał niezwykle osobisty, intymny i głęboko poruszający projekt, który z całą pewnością nikogo nie pozostawi obojętnym. Dla Bartłomieja Szmaja fotografia jest tym samym, czym poezja była dla Stanisława Czernika.
Istotne jest to, żeby przekazywać autentyczne emocje, pokazać, co się naprawdę, naprawdę czuje, bo potem jak widz ogląda, no to jest w stanie ocenić, tak, czy to jest prawda, czy to jest po prostu jakiś sztuczny twór.
Można powiedzieć, że wspomniany autentyzm emanuje z każdej fotografii tworzącej wystawę Życzę Ci Nieba. Autor nie kryje, że jej tworzenie stanowiło dla niego rodzaj terapii ułatwiającej przejście przez bardzo trudny okres, okres stopniowego i ostatecznego pożegnania z matką.
Ja odwiedzałem moją mamę, bo mieszkam na stałe w Krakowie, tak co 2, co 3 tygodnie, no i będąc z nią wykorzystywałem takie mocne momenty, żeby po prostu to udokumentować. Mama oglądała te zdjęcia, także to był taki projekt wspólny. No i zależało mi na tym, żeby pokazać te chwile w taki uniwersalny sposób, tak? Żeby nie pokazywać tylko takich trudnych momentów, tak? Jeśli chodzi o wstawanie człowieka podeszłego z łóżka, czy po prostu branie leków, ale również pokazać takie chwile radosne, jak urodziny, czy jak przeglądanie laurki od wnuczki, tak? I zależało mi na tym, żeby w początkowym etapie, żeby razem z mamą sobie na to popatrzeć, a teraz docelowo to widzę, że ten przekaz ma takie dwa wymiary. W przypadku Ostrzeszowa to jest wymiar taki, że część mamy pacjentów jeszcze ją pamięta i może ją powspominać. Natomiast taki uniwersalny przekaz to jest to, że wiele osób, które są w podobnej sytuacji, no bardzo mocno się utożsamia, jak gdyby jest im może lżej, widząc, że ktoś inny też przechodził przez taki okres i że ma do tego taki autentyczne podejście. Ja w ogóle urodziłem się wtedy, kiedy mama miała 45 lat. No i mama mnie zawsze uczyła tego, że muszę się szybko usamodzielnić, że tak naprawdę z uwagi na to, że jest starsza, to muszę być przygotowany na to, więc jak gdyby od dziecka byłem na to przygotowany, może nawet za bardzo, tak? Bo to rzeczywiście to nie jest łatwe od dziecka słyszeć takie informacje. No i ten okres odejścia dla mnie był, powiedziałbym, taki naturalny. Wiadomo, że opieka nad mamą jest wymagająca, ale miałem ogromne wsparcie pani opiekunek. Też często mama korzystała z usług szpitala w Ostrzeszowie i w Kaliszu i w Ostrowie i miała zawsze dobre wsparcie.
No więc ten projekt był, powiedziałbym, taki naturalny, tak? To pomagało mi w przeżywaniu tych chwil, ale też mojej mamie w przeżywaniu tych chwil.
Choć tworzenie projektu przebiegało w atmosferze harmonii i pełnego porozumienia pomiędzy matką i synem, to zdarzały się momenty zawahania, pojawiały się wątpliwości.
To jest takie zdjęcie, gdzie mama trzyma swoje zęby, no to na przykład pani opiekunka mamy mówiła, że to może jest przesada, tak? Natomiast no, dla mnie to jest część tej historii, uznałem, że to warto pokazać. Także no, wiadomo, że trudny był sam proces przechodzenia przez, natomiast samo robienie zdjęć, no to był taki, no powiedzmy, techniczny, tak? Jednocześnie taka, by to powiedzieć, pewnego rodzaju ulga w pokazaniu pewnych emocji, tak? Poprzez fotografię. Do czego też zachęcam, bo fotografia może mieć taką moc terapeutyczną. Na przykład jest taka moja znajoma Agnieszka Szuścik z Krakowa, która zachorowała na raka i poprzez przejście przez tą chorobę też korzystała z fotografii jako takiej autoterapii, a teraz promuje w różnych mediach właśnie to, żeby kobiety się badały, tak, żeby zapobiegać przed tym rakiem, więc ta fotografia może mieć taką też formę autoterapii, tak, więc też zachęcam wszystkie osoby do tego, żeby wykorzystywać fotografię również w takim celu.
Ewa Szmaj podeszła do przedsięwzięcia z pełnym zaufaniem do syna.
Mama, jak byłem dzieckiem, no to podkreślała, że Bartkowi nic co ludzkie nie jest obce, tak? Ja często z mamą bywałem na dyżurach w pogotowiu ratunkowym, także wiele rzeczy jako dziecko widziałem. No i mama mnie edukowała, że jakby, no tak jak powiedziałem, nic co ludzkie nie jest obce, tak? I dla niej to też był taki fajny moment refleksji nad tym, jak ten czas upływa, tak? I jak ten cykl zdjęć się tworzy.
Ogółem powstało około 50 zdjęć. Wyboru tych, które widzimy w Ostrzeszowskim Centrum Kultury, dokonał kurator ekspozycji Stanisław Kulawiak.
Właściwie wszystkie było robione w taki sposób, że to było zbliżenie na dłonie, bo to też daje taki przekaz bardziej uniwersalny, tak? Każdy się może utożsamiać z tym procesem, tak? I jak gdyby skupia się na tych emocjach bardziej niż na osobie konkretnej, tak? Co oczywiście w Ostrzeszowie może mieć dodatkowe znaczenie, bo ludzie znają, część ludzi zna moją mamę, tak? Natomiast z punktu widzenia tego przekazu, który na przykład prezentowałem wśród znajomych w Londynie czy w Stanach Zjednoczonych, no to dla nich to jest przekaz uniwersalny, tak? Bo nie znają mojej mamy, ale też się utożsamiają z tym czasem właśnie próby, tak? Dla nas jako dzieci, którzy w pewnym sensie stajemy się rodzicami dla tych osób odchodzących.
Warto dodać, że zdjęcia te znalazły się w publikacji pod tytułem Transformacje, wydanej niedawno przez oficynę Kulawiak.
W tym katalogu zaprezentowałem trzy wymiary transformacji. Transformację taką egzystencjalną, którą tutaj możemy oglądać, transformację społeczno-gospodarczą, którą pokazałem parę lat temu W Ostrzeszowie w Muzeum Regionalnym, uzupełnioną o przekaz jeszcze późniejszy i też poza Polską. No i trzecia taka transformacja ekologiczna. Warto zwrócić uwagę na to, że nasze środowisko przechodzi duże zmiany i że często zapominamy o tym, tak? Szczególnie pracując w biznesie. Także to są takie trzy przekazy. Ten cykl pojawił się w tej publikacji i ta publikacja miała premierę pod koniec zeszłego roku w Ostrowskim Galerii Sztuki Współczesnej i tam one były zaprezentowane obok tej transformacji społeczno-gospodarczej.
Wystawę Życzę Ci Nieba będzie można oglądać jeszcze do 4 maja w godzinach funkcjonowania Ostrzeszowskiego Centrum Kultury.
Chciałem podziękować Ostrzeszowskiemu Centrum Kultury za zorganizowanie tej wystawy i Staszkowi Kulawiakowi za opiekę kuratorską.
Zachęcamy do zapoznania się z tym wyjątkowym artystycznym projektem. To źródło niepowtarzalnych wrażeń, wzruszeń oraz refleksji nad upływającym czasem i istotą przemijania.